Marszałek województwa podlaskiego Jarosław Dworzański i wicemarszałek Mieczysław Baszko podpisali tysięczną umowę w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego. Szczęśliwym beneficjentem umowy jest Spółdzielnia Mleczarska Mlekovita z Wysokiego Mazowieckiego.
Ta tysięczna umowa, co to dla nas, co to dla nas znaczy? Pokazuje pewien ogrom pracy, jaką żeśmy przez te ostatnie kilka lat wykonali. Pokazuje również, jak wiele udało nam się wspólnie do tej pory zrobić, ale również ten projekt ze swoim zakresem. Mówimy tutaj o wspieraniu przedsiębiorczości, a z drugiej strony inwestujemy w badania, w badania i w rozwój firmy.
Dzięki dotacji z Regionalnego Programu Operacyjnego Spółdzielnia Mleczarska Mlekovita utworzy i wyposaży Centrum Badań i Rozwoju. Koszt tego projektu to ponad pięć i pół miliona złotych, z czego dotacja wyniesie prawie milion złotych.
W ramach tej inwestycji wchodzi budynek oraz zakład chemiczny, fizy-, badania fizykochemiczne oraz mikrobiologiczne. I to ma na celu umożliwić po prostu poszukiwanie nowych produktów dotychczas nieprodukowanych, ponieważ zwie-, zmieniają się zwyczaje i nawyki żywieniowe i żeby lepiej spieniężać ten surowiec, żeby lepiej sobie radzić z konkurencją, musimy we własnych warunkach po prostu na bazie po prostu szczegółowych badań poszukiwać nowych produktów, ponieważ no, konkurencja na rynku mleczarskim jest zbyt duża, marże zbyt niskie, inwestycje zbyt poważne, by opierać się tylko na decyzjach na bazie, na bazie intuicji.
Budowa Centrum Badań i Rozwoju już ruszyła. Do końca tego roku powstaną zabudowania, natomiast całość inwestycji zakończy się w ciągu dwóch lat. Pracę znajdzie tu dziesięć osób. Inwestycja Mlekovity jest dobrym przykładem tego, co czeka beneficjentów w nowej perspektywie. Zgodnie z wymogami Komisji Europejskiej działalność badawczo-rozwojowa w przedsiębiorstwach będzie jedną z najważniejszych dziedzin wspieranych z funduszy europejskich.
Chciałbym, aby przedsiębiorcy z naszego regionu, przedsiębiorcy i samorządowcy Dostrzegli zainteresowanie samorządu województwa podlaskiego właśnie w tym aspekcie swojej działalności, że badania i rozwój firm, badania naukowe to jest niezwykle ważny element, o którym będziemy, o który będziemy się szczególnie troszczyć w przyszłej perspektywie finansowej.
Przedsiębiorcy zainteresowani pozyskaniem dotacji na działalność badawczo-rozwojową mogą jeszcze składać wnioski. Do ósmego lutego trwa ostatni konkurs w ramach działania jeden jeden. Na dofinansowanie mogą liczyć projekty zakładające zakup infrastruktury i urządzeń laboratoryjnych do prowadzenia prac badawczo-rozwojowych w firmach, a także projekty związane z prowadzeniem badań naukowych, zwłaszcza badań przemysłowych i eksperymentalnych prac rozwojowych. W gminie Łapy powstanie inkubator przedsiębiorczości. Ma ułatwić zakładanie firm i prowadzenie działalności młodym przedsiębiorcom. Władze Łap liczą na to, że pobudzi on rozwój gospodarczy miasta, które szczególnie dotkliwie odczuwa skutki kryzysu. Inkubator powstanie w dawnym domu spokojnej starości. Budynek przejdzie gruntowną modernizację i zostanie przystosowany do prowadzenia działalności gospodarczej. Projekt, który znalazł się na liście kluczowych inwestycji dla rozwoju regionu, ma kosztować trzy miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy trzysta złotych. Dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego pokryje trzy miliony dwieście tysięcy złotych. Zakończenie prac zaplanowane jest na koniec kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Już niedługo w Grajewie powstanie Muzeum Mleka. Będzie to pierwsze tego typu muzeum w Polsce. Zaprezentowane zostaną w nim między innymi urządzenia i techniki produkcji przetworów mlecznych, od tych najstarszych po najbardziej nowoczesne. Utworzenie Muzeum Mleka to wspólny pomysł władz Grajewa i tamtejszej mleczarni. Będzie ono częścią większego kompleksu sportowo-rekreacyjnego, w skład którego wejdą też pływalnia, spa oraz punkt informacji turystycznej. Inwestycja pochłonie blisko szesnaście milionów złotych. Zarząd województwa podpisał z władzami miasta umowę na realizację tego projektu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Dofinansowanie wyniesie dziewięć milionów dziewięćset tysięcy złotych. Zakończenie budowy dwóch nowoczesnych obiektów, pływalni i Muzeum Mleka, przewidziane jest na koniec dwa tysiące czternastego roku.
Do not resist the beat. Do not resist the beat. Do not resist the beat.